Cześć, tu Mamik, zapraszam na Hej, to moja ryba. Pokażę Wam, o co chodzi w grze Hej, to moja ryba. Grę mamy przygotowaną, tak? Gramy na dwie osoby, czyli mamy każdy po 4 pingwinki. Na początku sobie rozkładamy pingwinki na tych polach z jedynką, z jedną rybą, gdzie chcemy. Jeśli byśmy grali na 3 graczy, każdy ma po 3, a na 4 każdy by miał po 2 pingwinki w swoim kolorze, tak? Planszę przygotowaliśmy. Te rybki to są punkty zwycięstwa, tak? Czyli mamy 1, 2, 3, tak? A teraz możemy się dogadać, żeby te trójeczki, dwójeczki jakoś tam poprzekładać na początku gry, ale nie musimy. Gra będzie polegała na tym, że w swoim ruchu wybieramy sobie naszego pingwinka i możemy się przesunąć w linii prostej, tak? Czyli mogę z tym pingwinkiem jechać tak daleko jak chcę, tak? Linia prosta, linia prosta, linia prosta, linia prosta. I teraz jeśli dojadę do innego pingwinka, muszę się zatrzymać, tak? Czyli tym muszę się zatrzymać tutaj, nie mogę go przeskoczyć. Czyli w moim ruchu robię sobie coś takiego, tak? I najważniejsze, bierzemy ten żeton, który był pod nami. Następny gracz robi to samo, czyli jedzie sobie i bierze. To są nasze punkty zwycięstwa, które będziemy zdobywać. I tak będziemy sobie grać, tak? Czyli w następnym ruchu bym sobie pojechał tym, zdobył sobie te punkciki. Teraz ten by musiał tutaj wyskoczyć, tak? I będziemy sobie tak zdobywać, ale w pewnym momencie można coś takiego się zrobić, że będziemy odcinali, tak? Czyli jeśli ten by był odcięty, on by sobie tu musiał zbierać. Jeśli tu by nikogo nie było, to ta część gry będzie odpadała. I teraz gramy tak długo, dopóki możemy mieć ruch, tak? Jeśli jakiś gracz odpadnie, czyli nie będzie miał ruchu, będzie stał gdzieś coś takiego, gdzieś tutaj będą te pingwiny jego stały. Następni gracze sobie kontynuują grę, aż nie będzie możliwości ruchu. No i później liczymy po prostu punkty zwycięstwa z tych naszych żetoników, tak? Sobie podliczamy, ten kto ma najwięcej punktów wygrywa. Jesteście po zasadach, widzicie mniej więcej o co chodzi w grze. Gierka rodzinna, typowa, bardzo prosta. Bierzemy pingwinka, lecimy gdzieś tam na lepsze miejsce z rybkami. No i oczywiście cały fan w tej grze jest, jeśli nam się uda odciąć kogoś, że oderwie się od tej kry i sobie gdzieś tam popłynie i straci możliwość łowienia dalej. Troszkę mała bolączki, ale jeśli chodzi o rodzinną gierkę, to jest w miarę fajna. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.